To jest ciągle człowiek, który ma przed sobą wszystko najpiękniejsze.
Witamy w barwach Warmii i Mazur, programie obecnym w kilku regionalnych stacjach radiowych, w Studiu Plusa i Telewizji Kopernik poseł Andrzej Maciejewski. Dzień dobry.
Witam serdecznie pana, witam wszystkich telewidzów i radiosłuchaczy.
Wielu pan zna czterdziestodziewięciolatków?
No jestem jednym z nich, żona także, także pokolenie, yy, które znam z autopsji.
Czyli jest ich sporo.
Jest ich sporo i sądzę, że naj, najbardziej wierni patrioci to są dzisiaj.
A czterdziestodziewięciolatek w Polsce to jest człowiek, który cały czas czuje się człowiekiem po prostu młodym, czy też mówi o sobie już, a ja już jestem w sile wieku?
Ja myślę, że to jest ciągle człowiek, który ma przed sobą wszystko najpiękniejsze.
A Polska jest gotowa na stopniowy przyrost osób. Nie mówię o pięćdziesięcioletnich, bo też je postrzegam jako osoby młode, ale tych sześćdziesięciopięciolatków, siedemdziesięciolatków nawet.
Mhm. Ja sądzę, że na rynku y, pracy w Polsce właśnie ta grupa, y, bym powiedział nawet czterdzieści pięć plus wzwyż, to jest ta grupa najbardziej poszukiwanych dzisiaj y, pracowników. To jest grupa osób z doświadczeniem zawodowym, życiowym, y, którzy gwarantują dla pracodawcy stabilizację, a jednocześnie są bardzo efektywni i skuteczni, bo oni nie spakują się w ciągu jednego dnia i nie wyjadą. Tak? Oni mają swoje jakieś zobowiązania, kredyty hipoteczne, wnuki, dzieci, żonę, dom, męża, a więc to jest taka grupa, która na pewno będzie budowała region, firmę, a nie zwijała się na emigrację. Zwróćmy uwagę, największe możliwości twórcze to są właśnie w wieku pięćdziesiąt plus. Wiele osób zostawało prezydentami, patrz Ronald Reagan. Największe dzieła właśnie wtedy powstają. Najwięcej możemy zrobić.
Znaczy, to jest młody wiek dla polityków, to jest trochę inna kategoria.
Oj, przepraszam bardzo. Ja widziałem osiemnastoletnich emerytów. W cudzysłowie emerytów.
Mhm.
Widziałem młodych, dwudziestoletnich ludzi, którzy, którym już się nic nie chciało, życie nie ma sensu, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi i w ogóle mam depresję. A spotykam pięćdziesięciolatków, sześćdziesięciolatków, którzy mają pomysł na życie, realizują marzenia, tworzą i wcale nie są politykami.
Rozmawiamy trochę o starzejącym się społeczeństwie.
Ciągle mówimy o społeczeństwie, a więc myślę tak, wiek mamy w głowie, a nie w, a nie w PESEL-u.
Tak, tak. No tak, tylko że patrząc na taki region jak nasz, rolniczy, Możliwości, możliwości fizyczne choćby tutaj też będą się zmieniać, bo obecni pięćdziesięciolatkowie mogą powiedzieć, ja już nie chcę w wieku siedemdziesięciu lat pracować.
Teoretycznie. Ja, ja dlatego głosowałem za tym, żeby było prawo decydowania. Mogę, ale nie muszę, tak? A więc kobieta w wieku sześćdziesięciu lat, mężczyzna w wieku sześćdziesiąt pięć. I w tym momencie kwestia wyboru i woli. Chcę, bo chciałbym być wśród ludzi, to jest mój wybór. Wielu emerytów, moich znajomych już troszeczkę starszych, mówi, słuchaj, dopóki pracowałem, jeszcze czułem, że żyję, tak? Z chwilą, gdy zostałem w domu, owszem, było fajnie przez miesiąc, dwa, ale już potem zaczęły się problemy, bo nagle się okazało, że tak naprawdę straciłem kontakt z rzeczywistością, z kontaktem z młodymi. Powiem, bardzo dużo daję kontakt z młodymi i tutaj ciągle wracam do tych dwudziestolatków. Ja bym tu nazwał taką symbiozą społeczną. Symbiozą społeczną międzypokoleniową. Ja spotyk- mam dużo, jako poseł mam praktykantów, studentów. Ja się od nich też uczę. Tego innego patrzenia na świat, tego jak oni się poruszają i wiele spraw, które, które dla mnie były kiedyś bardzo ważne, oni w ogóle uważają, że to jest, nie ma, nie ma problemu.
A co robi, żeby zatrzymać młodych ludzi i w ogóle, nawet tych po pięćdziesiątce tutaj w regionie, bo i tacy też wyjeżdżają.
Mhm. Ja myślę tak, że nikogo się nie zatrzyma na siłę. To jest pierwsza rzecz. My nie zbudujemy tutaj...
Można próbować.
Nie, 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 nie. Z niewolnika nie ma robotnika. Wie pan co, ja, ja paradoksalnie twierdzę, że nieraz warto, żeby ktoś pojechał i wrócił i powiedział, kurczę, jak tu jest fajnie. Nic tak nie przekonuje, jak wyjazdy zagraniczne. Trochę jako poseł pojeździłem po świecie i powiem, że po każdym przyjeździe na, do Polski, mój okręg, mówię, Boże, jaka Polska jest piękna.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu Telewizji Kopernik w w w kropka kopernik kropka t v. Poseł Andrzej Maciejewski był Państwa i moim gościem. Marek Jarmołowicz. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.